Mi z kolei przypadł zaszczyt przeprowadzenia króciutkiej rozmowy z jednym z najwybitniejszych networkerów świata, Michaelem Strachowitzem, człowiekiem, który stworzył potężną strukturę w marketingu sieciowym, który wyszkolił setki tysięcy ludzi, który nas urzekł swoją dzisiejszą opowieścią, która była edukacyjna, która była ekspresyjna. Michael, herzlich willkommen in Polen nochmal. Herzlich willkommen in Colway Television. Mm, meine deutsche Sprache ist leider nicht einwandfrei. Wir brauchen den Dolmetscher, ja?
Ich verstehe alles.
Twoje poglądy na marketing sieciowy są bliskie moich. I nie mówię tego tylko na podstawie dzisiejszych Twoich wykładów, które były klasyczne, kanoniczne. Mówię to również na podstawie śledzenia Twoich licznych wystąpień w internecie i Twoich publikacji. Myślę, że jak ma się mistrza obok siebie, to trzeba zadać pytanie trudne. Powiedz nam, w jaki sposób skutecznie perswadować ludziom, aby robili marketing sieciowy tak, jak Ty dzisiaj pokazywałeś. Żeby nie szukali dróg na skróty, żeby nie eksperymentowali, żeby nie próbowali hurtem rekrutować, żeby robili to jedyną metodą skuteczną, taką, która się nie zmienia od lat.
Uh, the first thing I would propose is that we should not tell them what to do, but to let them see what we are doing.
Po pierwsze chciałbym zaproponować, żebyśmy nie opowiadali, a pokazywali. Jeśli masz spotkanie, zaproś swoich dystrybutorów, zaproś swoich menadżerów i pokazuj im, w jaki sposób uczysz nowych.
So invite the new distributors, uh, that they sit beside yourself when you are explaining the business to a new uh, prospect.
Dankeschön. My w Polsce mówimy, ale woda nie chce płynąć do góry. Zawsze popłynie na dół. Ludzie również poszukują najłatwiejszych sposobów swojego działania. I ludzie, ponieważ mają swój rozum, kombinują. Szukają dróg na skróty, szukają rekrutacji hurtem. Jeżeli przykład mój nie wystarcza, jak wyperswadować?
I think we should start earlier, meaning before we let them sign up in our business, we tell them what and how much they have to do.
Może powinniśmy zacząć tę pracę wcześniej, zanim jeszcze podpiszą, powinniśmy pokazać im, jaką pracę będą mieli do wykonania i ile tej pracy będzie.
So it's no surprise when they are starting that they have to work.
Powinniśmy uprzedzić ich, że ta praca musi być wykonana.
And we always ask the people before they sign up, are you prepared to pay the price?
W momencie, kiedy podpisują, zapytać ich po prostu, czy jesteś pewien, że chcesz tę pracę wykonywać, bo jeśli nie, to może powinieneś zostać tylko klientem i nie wstępować do organizacji.
If not, maybe it's better you stay as a customer, but please don't join our organization.
Rewelacja. Ostatnie pytanie. Meine letzte Frage. Co myślisz, Michael, o roli nowych mediów? Co myślisz o tym, że coraz więcej ludzi Pokłada nadzieję w tym, że marketing sieciowy będzie można robić przez internet kosztem relacji osobistych. Co myślisz o roli dzisiaj jeszcze w dobie Facebooka i wielu innych mediów internetowych, przede wszystkim w roli internetu w naszym życiu? Co myślisz o marketingu sieciowym, który weterani tacy jak ty i ja wiedzieli, jak robić?
Though in the meantime, it's proved that you need a personal contact to convince people and to build up a relationship.
Zostało udowodnione, że budowanie relacji musi wymagać kontaktu osobistego i w dobie mediów cyfrowych nie ma opcji, żeby zbudować tej samej jakości relacje pomiędzy ludźmi bez patrzenia sobie w oczy.
It's not, no good way to build up a relationship on a digital way. So I think it's very good to make new contacts by this social media or all these stuff, but then you have to bring the people as soon as possible to your table where you can look in their eyes and convince them and building up the relationship.
Owszem, media cyfrowe, takie jak Facebook, takie jak Twitter, jak wszystkie inne nowe rzeczy w internecie są świetną metodą, żeby znaleźć nowych ludzi, ale żeby nawiązać z nimi kontakt, trzeba ich zaprosić, przyciągnąć do stołu i popatrzeć im w oczy. Trzeba z nimi porozmawiać, trzeba ich dotknąć.
There is a proof from a university in Canada.
Uniwersytet w Kanadzie przeprowadził bardzo interesujący test, o którym może słyszałeś.
They made a very interesting test in a, a public telephone cell.
W budce telefonicznej zostawiono monetę i obserwowano, co się dzieje.
Yeah. So maybe you have heard it.
Wchodzi człowiek do tej budki telefonicznej i chce zadzwonić.
Uh, they put some coins in the telephone machine and then watching what happened with the next guy who was making a phone call.
Widzi monetę, wkłada ją do kieszeni i odchodzi. Następny krok tego eksperymentu polegał na tym, że podchodził człowiek do wychodzącego klienta budki telefonicznej i mówił: przepraszam bardzo, zostawiłem tam monetę.
The guys are coming, going, finding some coins, putting in the pocket, going away.
Czy mógłbym prosić o jej zwrot? siedemdziesiąt procent uczestników eksperymentu mówiło: ja nic nie wiem.
Now the people from the university came and said, oh, excuse me, I forgot some coins.
Kolejny, trzeci etap eksperymentu to dołożenie elementu dotyku.
Did you find some?
Do wychodzących podchodził człowiek z pytaniem o monetę, ale jednocześnie dotykał wychodzących.
seventy percent no. Then the next uh, test was they did exactly the same with one difference.
siedemdziesiąt procent osób na pytanie odpowiadało: tak, proszę, oto ta moneta.
They touched the people.
Oto siła relacji interpersonalnych.
Did you find some money?
Nie cyfrowych, ale starej daty.
And seventy percent Sorry. Opposite.
I my o tym wiemy. My wiemy o tym, że relacje między nami w tym biznesie są najważniejsze. My wiemy o tym, że Colway to nie szyld, Colway to nie produkty, Colway to relacje nasze z wami, wasze z ludźmi, których prowadzicie. My wiemy, że im bliżej będziemy wielkiej rodziny, tym więcej razem zbudujemy. Słuchaliśmy dzisiaj mistrzów, a najwięksi z nich byli razem z nami. Vielen Dank, Michael.
Danke Ihnen, dass ich kommen durfte.